Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego, czwartego już odcinka serii Pokemon Brilliant Diamond Nuzlocke. Kochani, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku e, udało nam się przeżyć w Jubilife City <laughs> Nie, niezwykłą abrę, która e, sprawiła mi nie lada problem i już miałem, już miałem poświęcić Pokemona. No ale na szczęście obyło się bez tego, bo jednak e, Bidoof pokazał klasę i, i pokazał siłę i pokazał, że warto go mieć w drużynie. I zobaczymy, czy tak dalej będzie. E, przekonamy się w dzisiejszym odcinku. Ja troszeczkę potrenowałem Pokemony, w większości one są na dziesiątym poziomie chyba, szeregowa ma jedenasty, a zresztą zobaczycie zaraz na em, Team Recapie. Mm, jesteśmy na drodze też numer dwieście trzy, którą musimy przebyć do Oreburgh City, także tutaj będzie na pewno bardzo dużo walk, więc e, jeśli nawet e, chodzi o trening, to na pewno sobie tutaj nadrobimy pewne rzeczy. Także no cóż, nie przedłużając, zapraszam was serdecznie do obejrzenia tego odcinka, zapraszam was do zostawienia łapki w górę, komentarza, jak również zachęcam was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią, kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trener Dimitriego, zapraszam też na swojego Instagrama. Tymczasem, kochani, przejdźmy do Team Recapu. Moi drodzy, moi mili, jak widzicie, Willow na poziomie dziewiątym z abilitką z abilitką Simple i z atakami takimi jak Tackle, Growl, Defense, Defense Curl i Rollout. Kolejnym Pokemonem jest Kaito na poziomie dziesiątym z abilitką Keen Eye i z atakami Tackle, Growl, Quick Attack i Wing Attack. Kolejnym Pokemonem jest Sakura na poziomie dziesiątym z abilitką Rivalry i z atakami takimi jak Tackle, Leer, Thundershock i Charge. I ostatnim Pokemonem jest Szeregowa na poziomie jedenastym z abilitką Torrent i z atakami Pound, Growl, Water Gun i Charm. Tak się przedstawia moja jakże zacna i przepiękna drużyna. I możemy iść w sumie walczyć, rozmawiać, walczyć i, i robić wszystko ku temu, aby stać się coraz to lepszymi trenerami. I I T P, I T D. I T, I T D, I T P, et cetera, et cetera. <laughs> Dobrze, Youngster Michael, albo jakby to w Niemczech powiedziano, Michael. Michael. Michael, Michael, to Michael, sorry, że wam troszeczkę zasłaniam kadr, ale na Diamondy muszę mieć troszeczkę inaczej ustawioną kamerę. O, a propos bidów. Na Diamondy troszeczkę inaczej, na, znowu na Y też troszeczkę inaczej, tak potem patrzę tutaj sobie z lewej strony, mam podgląd z O B S-a i widzę mniej więcej, jak wy to widzicie.
na, na odcinku, więc a tam, mówię wam. A, jeszcze dużo rzeczy przede mną do nauki, jeśli chodzi o tego typu sprawy. Się cały czas uczę i edukuję w tym temacie. I mam nadzieję, że um, z czasem będzie mi to wychodziło dużo, dużo lepiej. Ale okej, najważniejsze, że nasz Bidoof mm, pokonał tego Bidoofa. E, powoli, powoli, nieubłaganie Zubat. Ej, a to może zostańmy, bo ty znasz rollout. Ehm, powoli, nieubłaganie zbliżamy się do dziesiątego levela przy, w przypadku Willowa. Bardzo dobrze, bo przed walką o odznakę nawet nie wiem w Oreburgh jak to będzie tam wyglądało. Mm. E, nie wiem, jak to będzie wyglądało levelowo, na jakich levelach tam będzie miał Pokemony. Na pewno będzie miał Pokemony kamienne. To sobie zdaję z tego sprawę, a co dalej, to tego, tego nie wiem. Jeszcze sobie nie sprawdzałem, nie, nie patrzyłem. Dobrze, mamy Pokeball. Ogólnie muszę odebrać te bole wszystkie, co tam dostałem, bo też mam ten kod na to wszystko. Ehm, tylko pytanie zasadnicze, gdzie ten kod się wpisuje, bo nawet nie wiem. Muszę, muszę to ogarnąć, szczerze wam powiem. I bo się przyda. I jeszcze tu są do odbioru dwa legendarne Pokemony i też w sumie nie wiem, co ja mam z nimi zrobić. Mm, bo to są nie byle jakie, bo to jest Mew i, i Jirachi. No i teoretycznie na pewno by mi bardzo ułatwiły mm, rozgrywkę. To jestem tego świadom, że byłoby mi dużo, dużo łatwiej z nimi. E, ale... Mm, czy to jest konieczne? Może zamiast em, tych legend, może gdzieś tam sobie jakieś dwa dodatkowe kantery wynaleźć. No nie wiem, nie wiem. Co wy o tym sądzicie? Napiszcie mi też w komentarzu. Mm, jak sądzicie, jak by było najlepiej? Czy zostawić te legendarne i najwyżej ich nie używać? Czy używać tych legendarnych Pokemonów? Czy sobie je zostawić właśnie w zamian za jakieś dwa kantery dodatkowe? No bo potem jak skończymy już tą część fabularną i będziemy sobie, bo wtedy przejdę na, na live, jeśli chodzi o właśnie Brilliant Diamond, będziemy sobie robić um, szeroko rozumiane e, shiny huntingi tutaj, bo wydaje mi się, że warto. Na pewno jakieś nowe rzeczy będą pododawane, więc tym bardziej będę, e, będę happy, żeby to sobie posprawdzać na live'ach. E, także no, no coś tam będzie z tym do wykorzystania, tylko no mówię.
Za łatwe się robią te gry Pokemon. Zdecydowanie za łatwe, albo... Albo nie wiem co. Ale nie dość, że... E, że Exp teraz dostaje cała drużyna, a nie jeden. E, no to zostaje, zostaje. To tak. Levele wcale nie są u rywali jakieś wymagające. To dwa. Trzy. Na wstępie dostajesz sto pokeboli, czy ileś tam, już nie wiem nawet ile tam jest tych boli. Do tego dwa legendarne Pokemony. I jak tu nie... Jak tu nie urozmaicać sobie tej gry poprzez jakiś challenge, nuzlocke czy, czy, czy cokolwiek? No bo naprawdę. Jakby tak człowiek miał po prostu tą grę przejść, to jest żaden problem na dobrą sprawę. To już... O, jeny. Badio mogłem zmienić. E, to wiem, że już teraz się robi trochę boomer. No ale już musicie zrozumieć wiek i te sprawy. Już młody nie jestem. Ale... I marudzę, i zrzędzę i w ogóle, ale... Ale no taka prawda, kiedyś to było, teraz to nie ma, no. Albo powinni, powinni tam do tego całego Pokemon Company, czy, czy, czy gdziekolwiek, gdzie się zajmują właśnie e, produkcją tego typu tytułów, powinni dopuścić wszystkich tych e, panów, którzy tworzą te haki, fangame'y. Poczekajcie chwilkę. O. Taki Drayano powinien tam pracować. Oj, przepraszam. Drayano powinien pracować. Nie wiem. Eee, Drayano chyba nie jest twórcą Insurgentsów, ale wszyscy ci od Insurgentsów powinni tam pracować. Wtedy to by były rozgrywki, wtedy to by były Pokemony i jakiekolwiek e, e, wiecie, poziom trudności. A na chwilę obecną to... I mówi to... I mówi to ten, który prawie dostał wpierdziel od Abry w poprzednim odcinku, nie? No ale no taka prawda, no. Jedynym moim błędem w przypadku tej Abry było to, że, nie, że miałem niewytrenowane Pokemony. I na dobrą sprawę bym się z nią nie męczył, gdybym te Pokemony wcześniej wytrenował, nie? Okej, okidoki. Willow w końcu dziesiąty poziom, szeregowa dwunasty. Eee, I to by było na tyle, jeśli chodzi o Youngstera Sebastiana.
Eee, jeszcze tutaj tą panią. Nie wiem, czy tam czasem nie mamy jakiegoś przedmiotu w kącie. Zaraz tam pójdę zobaczyć. Las Madeline. Mm. Ej, tu będzie jaskinia. W jaskini będzie można złapać Pokemona. A nie, może będzie Geodude. Może nam się trafi. Fajnie by było. Geodude. Tam sobie, potem bym sobie go wymienił na, na Golema. O! Aczkolwiek chciałbym mieć Rhyhorna. I w końcu mieć Rhyperiora. No i cyk. Starly leży. Czy masz kogoś więcej? Eee, wysyłasz Bidufa. Dobra, zostańmy, bo myślę, że wyprzedzimy tego Bidufa. No zdecydowanie go wyprzedzimy. I teraz ten rollout powinien uderzyć trochę mocniej. Wow, wystarczająco. No i cyk. I to by było na tyle. Panna Madeline została pokonana. A mnie cały czas męczy mój nos. Już mam tak podrażniony ten nos, że sobie nawet sprawy nie zdajecie z tego. Mm. Normalnie, normalnie mam taki tu cały poździerany ten nosek. Biedny. No ale no niestety, no nie mogę sobie z nim poradzić, nie mogę sobie go wyleczyć. Cały czas mi z niego leci i leci, i leci, i leci, i leci. Jestem taki zasmarkany, że to się w pale nie mieści. Dobrze, idźmy do tej jaskini może w końcu. Aczkolwiek nie wiem, czy tu jeszcze coś nie... Nie, tu nic nie ma, więc możemy iść bezpośrednio do jaskini. Coś... Yy... Oh, uh, looky there. You've got a poketch. No mam. Tak, czyli jesteś nowym trenerem, prawda? Wszystko dobrze. Mhm. I dostajemy T M od niego, T M dziewięćdziesiąt osiem. I jest to, proszę ja ciebie, Rock Smash, bardzo fajnie. Ehm, I coś dostaliśmy, jakieś chyba usprawnienie. Hidden, aha, Hidden Moves mamy do Poketcha, że możemy bezpośrednio używać, nie musimy wchodzić do Pokemonów, tylko e, w przypadku włączenia Poketcha naszego, a jak się go włącza Poketch? A, tak się włącza Poketch. E, dobra, o i mamy Hidden Moves.
O, i możemy sobie na przykład, jak nauczymy jakiegoś Pokemona, to zrobić tylko cyk i, i będzie. A tak czy siak musimy kogoś nauczyć, ale tak. Pojawia się nam Geodude. I bardzo dobrze, że nam się Geodude pojawia. Um, bo tak czy siak czeka nas tu złapanie Pokemona. Willow ma niestety troszeczkę jest uszkodzony, ale to nic. Chciałbym go jakoś osłabić. Może szeregowa z Poundem. Ech, zabić go nie zabiję. Gdyby nawet, to podejrzewam, że ma Sturdy. Mm, więc na hita, o, jeszcze zwiększa sobie defensywę, więc tym bardziej jest, jest good. Eee, użyjmy Pounda. Wow, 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 wow. Szaleństwo po prostu. Sandstorm. Świetnie. Świetnie. Eee. Rzućmy bola. Zobaczymy, co z tego będzie. Chciałem powiedzieć, acz... mówię, nie będę się odzywał, bo zapeszę, ale... Aczkolwiek chciałem powiedzieć, że aczkolwiek wątpię, żeby się złapał. Ale się złapał. Dobrze. Pan Geodude. Yy, właśnie, jakieś imię dla pana muszę znaleźć, bo muszę się przyzwyczaić, że tutaj e, wasze imiona wchodzą w ruch. Mm, komentarze, moi drodzy. Ym, dobrze. Mm, może niech będzie... O, może niech będzie propozycja U B dwa jeden trzy siedem. Nazwiemy go Baryła. Mm, on, ten Baryła. Albo nie, Baryła to tak może dla, dla niej. To będzie Taraban. Taraban. Popatrz jedno, pono nasi biją w tarabany. Tara... Taraban. Dziękuję U B za komentarz i serdecznie cię pozdrawiam. Dobrze, pan... Pan Taraban. Eee, Rockhead abilitka. Nic nie zwiększa, nic nie zmniejsza, więc jest tak bezpiecznie. Może tak być. To nie jest... Nic się nie dzieje takiego. Eee, tylko teraz tak. Denerwuje mnie to trochę. Ehm, zróbmy w ten sposób, że się go nauczy od razu Rock Smasha, bo use this item. I pan Taraban się nauczy Rock Smasha.
Okej. A, i Rock Smasha chyba będziemy mogli używać po walce dopiero? Po walce o odznakę? A to nie H M tak były? Ech. A to był T M. O, i tu Geo tu na siódmym. Czemu nie dostałem na siódmym, tylko na piątym? Miał mniej do ekspienia. Ale gdzieś tam dostałem też Repela, więc mogę w sumie tego Repela użyć. To mnie dzikie Pokemony nie będą maltretować. Eee, nie chciałem Pounda, fucking. Chciałem Water Gun. Nie. Nie, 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 nie. Water Gun. No i cyk. I leżysz. No i Taraban szósty poziom. Niech sobie expi, bo Rock Polish. Eee. Bo to co? Speeda bardzo zwiększa. Hmm. Nie tam. Give up. Jak się nauczysz czegoś porządnego, kamiennego, to albo ziemnego. Wtedy można pomyśleć. Eee, albo Willowa zmienić, albo go podleczyć. Może go podleczę. Co my tu mamy? A, Repel. Eee, I cyk, mamy to. No po prostu zaraz mój nos eksploduje, po prostu eksploduje. Idziemy dalej. Mam serdecznie dosyć mojego własnego nosa, nie? A to jest najgorsze uczucie na świecie, jak się ma nos w takim stanie. I jeszcze ja nawet nie mogę mówić normalnie, tylko mówię jakoś tak z zatkanym nosem. No bo mam zatkany nos. Ech. Niech już mi się to skończy. Niech już wyzdrowieje. Niech już będzie wiosna i lato i ciepło i, i w końcu człowiek nie będzie chodził zasmarkany. Bo nie ma gorszej rzeczy, jak człowiek wiecznie chodzi zasmarkany albo, albo z chorym gardłem, albo nie wiem co jeszcze, albo kaszlący. Niech już to wszystko wróci do normy. Ludzie. Ile można?
Mam nadzieję, że jeszcze w tym odcinku może dojdziemy do Oreburgh, ale z tego co widzę, po dwudziestu minutach jeszcze do tego Oreburgha dojść nie możemy. No zobaczymy. No będę robił wszystko. Aczkolwiek teraz sobie powiedziałem, że przysiądę, kilka pod rząd odcinków nagram, a to w związku z pewną akcją, którą prawdopodobnie planuję, aczkolwiek, a wyjdę. Spokojnie, jeszcze jedna walka, myślałem, że to będzie większa ta jaskinia, a to tak wcale nie jest tak, nie jest tak źle, jak myślałem. Pikniker Daria, dwa Pokemony Budew. I Budew to może zmienimy, bo yy, Willow nie dość, że osłabiony, to jeszcze tak średnio. Co może użyjmy? Może użyjmy naszego Kaito. Kaito! Eee, no to tak średnio. Jedziemy z Wing Attackiem. Mm. Pięknie. Pan Budew pada. I cyk. Psyduck. Mm, no to skoro Psyduck, to może Sakura. Mm, bo jednak Sakura z elektrycznością na Psyducka. Psyducka bym chciał. Psyduck. Potem, potem już taki Golduck. No już też może być fajnie. No i że ja Psyducka chyba jakoś nie trenowałem wybitnie. Myślę, czy miałem Goldacka kiedyś? Znaczy na pewno miałem. W randomizerach bodajże. Gdzieś tam mi się na pewno przewinął mm, Golduck. Ale... Ale czy ja go gdzieś tam w drużynie miałem? To chyba nie. Aż tak to chyba nie. Yy... Oreburgh City. Udało nam się dotrzeć. Holy Trainer. If you don't have a single gym badge, mm, other trainers will look down on you like you are total noob, right? Ej, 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 chłopcze. Tam jesteś total noob. Tak. Chcesz mi pokazać, gdzie jest gym? Nikt tak na mnie nie patrzy, ej. Dziecioku, no jeszcze mi tu Maxa brakuje. Ech, tutaj jest, no dobrze, tylko chciałbym się może zanim zmierzę z Maxem, bo coś tak czuję po kościach, że będzie walka z Maxem, to pójdę się podleczyć. To jest chyba najlepszy pomysł, jaki może być.
W następnym odcinku będziemy sobie zwiedzać miasto i prawdopodobnie już się nawet zmierzymy o odznakę. To się będę chciał zmierzyć się o odznakę. A co z tego wyjdzie, to się o tym przekonamy. La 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 la, już, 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 już. I ty, ty. No, i co masz mi do powiedzenia? O, um, to ty, Dimitri. Um, w końcu tutaj przybyłeś, wolno jak zawsze. Um, jesteś zbyt wolny. Um, ale lider gdzieś sobie poszedł. E, powiedział, że musi iść do e, kopalni w Oreburgh. Mm, tak, ja już zdobyłem swoją odznakę. E, to nie było jakieś trudne wyzwanie dla mnie, ale... Ale co? A, no i musimy po prostu iść do e, kopalni i tam, e, tam się wszystkiego dowiemy, bo tam jest lider. Dobrze, kochani. Podsumowując, w dzisiejszym odcinku udało nam się dotrzeć, chociaż już w pewnym momencie zwątpiłem, ale na szczęście udało nam się dotrzeć do Oreburgh City, w którym mieści się e, sala, w której będziemy mogli sobie zawalczyć o odznakę. Najpierw musimy znaleźć lidera, który gdzieś tam się ukrywa w kopalni, do której się udamy na pewno w przyszłym odcinku. Także wyczekujcie, przyszły odcinek pojawi się już w środę. Ehm, e, przepraszam, nie w środę. Pojawi się... A jeszcze zobaczycie, kiedy się pojawi. Eee, ja na razie siedzę cicho. Dobrze, kochani. Eee, dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Dziękuję wam za wszelkie komentarze, subskrypcje, oceny i oczywiście, jeśli podobał wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarze, jak również zachęcam was do subskrypcji kanału dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią. Kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupę na Discordzie Trener Dimitriego, zapraszam też na swojego Instagrama. Tymczasem, kochani, ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło. Na razie i cześć.